Anonymous. Anonymous. Anonymous, wiesz, kim jesteś. Wzywam cię. Pamiętasz lekcję? Mrok, tylko szepce. Demony tańczą zawzięcie, oderwij się. Usłysz moją magię.
Nightmare, Chaos, Warriors, Wound, Scars, Destruction.
Anemo! Pamiętaj, że nasza siła jest w tym, że umiemy stanąć pomiędzy. Nie wierzymy ani jednym, ani drugim. Zadajemy pytania. Znak zapytania. Znak zapytania. Znak zapytania.
Co? Kto? Dlaczego? Po co? Co mogę zrobić? Co powinienem? Co jest moralne, a co jest grzechem?
Anonimowy duch nie zadaje pytań, a ja zawsze szukam odpowiedzi, bo ja zawsze dążę do prawdy i jestem dla niego zbyt twardy! To właśnie nas łączy. Trubadurze, to właśnie nas łączy. Ja nie szukam wymówki, by cierpieć, szukam sposobu, by się wyzwolić z pęt. Znak zapytania! Nie anonimowy duch zadaje pytania! Szukam odpowiedzi! Anonymous to maska! Mogę ją zdjąć! I basta!